Poprzednie spotkanie kongresowe pod patronatem rozpoczynałyśmy we dwie konferencje. W tej chwili jest nas coraz więcej i tak naprawdę ideą naszego spotkania jest to, żebyśmy następnym razem spotkały się w coraz większym gronie i panelistów, i organizatorów. Ideą tego spotkania następnych jest to, aby skonsolidować środowiska kobiece i żeby taki ruch społeczny odpowiadający ruchowi społecznemu Kongresu Kobiet również w regionie mógł powstać.
Witam serdecznie, Jolanta Niemcewicz, Muzeum Pamięci Narodowej Kobiet Polskich, czyli obszar kultury i kultury i nauki. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie wszystkie panie i panów też, koleżanki i kolegów. Zapraszam na oczywiście dzisiaj cały dzień, będzie bardzo ciekawie. Nareszcie będziemy mówić o tym, że, że ekonomia ma płeć i że to przekłada się na podział środków finansowych właśnie w zależności od tego, jaką tą płeć, z jaką płcią mamy do czynienia.
Witam serdecznie, Agnieszka Odachowska. Ja reprezentuję Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Ziemia Pyrzycka, a w swoim panelu będę poruszać tematy związane z kobietami na obszarach wiejskich i ich problemami.
Witam serdecznie, nazywam się Jolanta Kuroğlu i reprezentuję Fundację Czas Dialogu.
Dzień dobry, witam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie wszystkie panie i panów. Jestem Marta Hozer-Koćmiel, reprezentuję Uniwersytet Szczeciński, Wydział Nauk Ekonomicznych i Zarządzania i bardzo proszę teraz panią marszałek Annę Mieczkowską i gospodarza miejsca, dziekana Wydziału profesora Leona Dorozika o otwarcie Regionalnego Kongresu Kobiet.
Przepraszam, ale mam rzeczywiście problem z głosem, nie będę Państwa narażała na nieprzyjemną barwę mojego głosu. Ja życzę wszystkim uczestnikom dzisiejszego spotkania owocnych obrad. Życzę również, by w toku dyskusji panelowych udało się wypracować pewne mechanizmy, które umożliwią regulację tych najistotniejszych kwestii dotyczących równości płci. Dziękuję za zaproszenie i jeszcze raz życzę owocnych obrad.
Panowie pojedynczy, którzy są na tej sali, serdecznie witam i cieszę się, że jako gospodarz tego obiektu i w ogóle całego tego wydziału mam zaszczyt gościć tak piękne grono I tak wspaniałe osoby, że chciałyście przyjąć to zaproszenie. Jednocześnie oferuję, że jeżeli będzie potrzeba tutaj na ręce waszych organizatorek, zawsze możecie liczyć na to, że mury wydziału są otwarte, że wszystkie pomieszczenia, cały potencjał, który mamy, jest do waszej dyspozycji. Życzę konstruktywnych obrad, bo uważam, że problem kobiet, który od stu jeden lat nie można rozwiązać tylko za pośrednictwem Święta Kobiet, jest wart tego, żeby o nim mówić przez cały rok, a nie tylko przez jeden dzień. I cieszę się, że ta, to spotkanie ma miejsce dzisiaj i mam nadzieję, że z tego spotkania będą zasiane takie ziarenka, które zaczną kiełkować i powoli, powoli zacznie się mówić nie o parytetach, nie o czymś, tylko po prostu o normalności. Życzę tego wszystkim paniom.
Witam Was wszystkie bardzo gorąco. Do mediów, znaczy już teraz jest lepiej, ale rok temu no to było tak, nie, no i co ja tam pójdę, a tam będzie tych trzech facetów i oni będą tam głupoty gadać, a tak, to po co ja mam tam iść, tak, jak kwiatek do kożucha po prostu. No, no bo e, o to chodzi, że to jest strata czasu, zwłaszcza jak słyszą, że poseł taki albo poseł inny, to panie się domyślą, który poseł, e, jak się pojawia w jakichś tam odcinkach, to wiadomo, że on zakrzyczy wszystkich i będzie mówił nie na temat i, i tak dalej. No, że to po prostu szkoda czasu.
Ja wracając tutaj jeszcze do Pani pytania, zainteresowałam się i uzyskałam taką informację wczoraj chyba, że na najwyższych stanowiskach w Polsce jest tylko cztery procent kobiet. I będąc odpowiedzialną i będąc posłanką, chciałam zadeklarować, że można się do mnie zwrócić, wesprę wszystkie działania kobiet w walce o równouprawnienie we wszystkich dziedzinach życia.
Czyli chcą mieć z pracy satysfakcję, chcą stanowisk wysokich i chcą pieniędzy po prostu. Ale nasze, ten nasz filtr kulturowy powoduje, że te aspiracje kobiet nie są odczytywane przez pracodawców bardzo często. I z tego wynikają te przykre fakty, że kobiety rzadziej dostają propozycje awansu, rzadziej dostają propozycje innej, ciekawszej, ciekawszego stanowiska w swojej w zakładzie pracy, ponieważ część jest przekonana, że to one tak chcą, tak? <laughs> Żeby, żeby gdzieś na zapleczu pracować właśnie po to, żeby szybko wrócić do domu i zająć się domem.
Ja, ja chciałam tylko króciutko do tego, co Pani powiedziała i do tego, o co zapytała Pani Dorotka.
Króciutko.
Otóż co nas teraz czeka, co na dzisiaj? No czeka nas jeszcze walka, właśnie, żeby przezwyciężyć te stereotypy. To cudnie, że Pani mówi, że potrafi o tym mówić i właśnie my musimy się nauczyć mówić o swoich odczuciach, o tym wszystkim, co nas boli, głośno. I to nie znaczy, że od razu zmienimy świat, absolutnie nie. Ale jest nas
Proszę Państwa, współczesna kobieta wiejska to nie taka sprzed lat osiemdziesiątych, ale kobieta, która dąży do osiągnięcia pewnej roli społecznej. Tutaj mówiliśmy dużo dzisiaj o kobietach miejskich. I ja analizując to po tamtej stronie siedząc, Martusiu, to muszę Ci powiedzieć, że to właśnie Tobie dziękuję bardzo, bo to Ty pięć lat temu pokazałaś mi, jak aktywizować kobiety u Was tutaj w mieście w Szczecinie, zapraszając mnie na kilka spotkań. Takie same działania podjęłyśmy my w naszym terenie, na terenie ziemi pyrzyckiej, gdzie utworzyłyśmy krąg dziewczyn, które zaczęły walczyć o swoje prawa. Walczyć w cudzysłowie, bo zaczęłyśmy się aktywizować, organizować różne spotkania, wyjazdy i tym sposobem jesteśmy tutaj dzisiaj z Państwem. Ale muszę powiedzieć, że przepaść między Wami a nami, tak bym to nazwała, jest przeogromna. E, drogie Panie, moje koleżanki zamieszkujące tereny obszary wiejskie, nie te, które są dzisiaj, bo dzisiaj są te, które chcą coś osiągnąć, które chcą coś zrobić, ale takie szare mieszkanki, takie zwykłe z codziennego życia. To dla nich słowo gender, feminizm, równość to są tak odległe terminy, o których one w ogóle nie myślą. Podjęcie pracy, one podejmą się każdej, każdej pracy, która spowoduje to, że będą miały na chleb dla dzieci. Mówimy tutaj o wielkich ideałach. Ja wiem, że nie jest to miejsce i na mówienie o problemach życia codziennego kobiet na wsi, ale tak troszeczkę wypadałoby się zniżyć e, i zrobić ukłon w tą stronę, gdzie one e, utrzymują swoje rodziny, gdzie to one są niejednokrotnie tymi e, matkami, osobami, które utrzymują wszystko to, co stwarza rodzinną atmosferę.
Rozważając kwestię kobiet na terenach wiejskich, muszę powiedzieć o aktywności kobiet, bo ta aktywność jest bardzo ważna. Zadania społeczne i zawodowe wymagają takiej aktywności. Ale ta aktywność jest działalnością, taką pewną zdolnością i skłonnością do działania własną energią. Jeżeli człowiek poczuje w sobie taką energię pozytywną i chce coś zrobić, to na pewno to osiągnie. Ja tak zawsze podchodzę, zawsze podchodzę optymistycznie i no, na razie mi się udaje, tak? Oczywiście w życiu nie ma samych szczęśliwych chwil, są chwile różne, są chwile poświęcenia, są chwile zadumy, zastanawiania się, ale jeżeli człowiek zawsze myśli pozytywnie, to To się przekłada jednak na życie i ze wszystkim sobie można dać radę.